Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Niejednokrotnie na tym kanale dzieliłem się z Wami przepisami rowerowymi, informacjami na ten temat. W tym odcinku postaram się zebrać te najważniejsze informacje, te najważniejsze przepisy dotyczące właśnie rowerzystów. Zapraszam do oglądania. Pierwsza i najistotniejsza moim zdaniem kwestia jest to oświetlenie. Kiedy musimy mieć włączone lampki? Po pierwsze, przede wszystkim w nocy, po drugie w tunelu, po trzecie w złych warunkach przejrzystości powietrza, czytaj w ulewie, śnieżycy, mgle. Czy musimy mieć zawsze lampki zamontowane w rowerze? Nie. Jeżeli jest piękny, słoneczny dzień, lampki po pierwsze nie muszą być włączone, chociaż do tego zachęcam. Nie musimy ich mieć też ze sobą, chociaż z drugiej strony warto mieć ze sobą lampki, bo nigdy nie wiadomo, kiedy noc nas zastanie albo kiedy właśnie pojawi się jakaś ulewa, mgła czy śnieżyca. Jakie warunki musi spełniać oświetlenie? One są bardzo proste. Pierwsza sprawa, z przodu montujemy oświetlenie barwy białej bądź żółtej selektywnej, ale umówmy się, że większość tych przednich lampek jest jednak biała. Z tyłu oczywiście oświetlenie czerwone. Druga sprawa, lampki muszą być widoczne z odległości co najmniej 150 metrów. Czy musicie z miarką to mierzyć? Oczywiście, że nie. Chodzi o to, żeby były naładowane akumulatorki czy baterie w lampkach. Ledwo, ledwo żarzące się żaróweczki niestety nie będą spełniały obowiązku posiadania włączonego oświetlenia. I ostatnia kwestia, oświetlenie może być migające. Jest to zapisane w przepisach. Oczywiście nie polecam włączania trybu stroboskopowego, zwłaszcza w nocy. Nie polecam ustawiania lampek na wprost, tak aby oślepiać nadjeżdżających z naprzeciwka. Niemniej używane w rozsądny sposób lampki mogą być jak najbardziej migające. Kolejny punkt, obowiązkowa jazda w kasku rowerowym. W Polsce nie ma takiego obowiązku, niezależnie od wieku. Nie musimy jeździć w kasku rowerowym. Ja oczywiście do tego zachęcam, jednak też osobiście za tym obowiązkiem nie jestem. Pamiętajcie o tym, że kiedy już kupicie sobie kask czy dziecku, aby go poprawnie zakładać, nie jeździć w kasku na przykład w ten sposób, ponieważ w momencie wypadku taki kask może jeszcze bardziej zaszkodzić niż pomóc. Kolejna sprawa, kiedy możemy rowerem jechać po chodniku. Tak naprawdę rowerem po chodniku się nie jeździ, jest jednak od tego kilka wyjątków. Pierwszy z nich, złe warunki pogodowe, które bardzo utrudniają, czy są wręcz niebezpieczne, aby jechać po ulicy, czyli jakieś oblodzenie, ulewa i tak dalej, i tak dalej. Drugi przypadek dotyczy sytuacji, gdy na drodze, którą mielibyśmy jechać, dopuszczalna prędkość jest powyżej 50 km na godzinę, Obok mamy chodnik, który ma szerokość przynajmniej 2 metrów i nie ma drogi dla rowerów. Tutaj jeszcze tylko zaznaczę, że kiedy właśnie ta dopuszczalna prędkość jest powyżej 50 na godzinę, to nie jest tak, że rowerzysta ma obowiązek jechać chodnikiem. Nie, absolutnie nie. Jest to tylko jego tutaj opcja, może wtedy tym chodnikiem się poruszać. I trzeci wyjątek dotyczy dzieci do 10 roku życia, które poruszają się na rowerze i są pod opieką osoby dorosłej. Tutaj zaznaczę, dzieci poruszające się na swoich rowerach, nie na doczepce, nie na foteliku, tylko na swoim rowerku. Po drugie, opiekuje się nim raczej jedna osoba, nie pięć, nie cała rodzina jedzie chodnikiem, bo jeden tam maluch sobie porusza się na rowerze. I tu jeszcze ciekawostka, taka, powiedzmy, no nie będę jej do końca tu komentował, natomiast ciekawostka, dziecko do 10 roku życia jest traktowane jako pieszy, czyli nie może poruszać się po drogach rowerowych. Czy jest to logiczne, czy jest to sensowne? Tutaj czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, co myślicie na temat tego przepisu, ale przejdźmy teraz dalej. A czy jest obowiązek jazdy rowerem po drodze dla rowerów, czy po ciągu pieszo-rowerowym? Jest jak najbardziej taki zapis w prawie o ruchu drogowym, że rowerzysta ma obowiązek poruszać się właśnie drogą rowerową, jeżeli została ona wyznaczona dla kierunku, w którym się on porusza lub zamierza skręcić. Tutaj jest właśnie pewna dwuznaczność, co zrobić w momencie, kiedy droga rowerowa znajduje się po drugiej stronie ulicy. Tak naprawdę my nie musimy nawet wiedzieć o tym, że ona się tam znajduje. Często mamy kilka pasów ruchu, jest jakiś pas zieleni, jakieś barierki. Niejednokrotnie nie da się po prostu na tę drogę rowerową wjechać. Jak się zachować w takiej sytuacji? Pierwsza sprawa, z pewnej rowerowej przyzwoitości jednak zjechałbym na tę drogę rowerową w pierwszym możliwym momencie. Natomiast z drugiej strony przepisy raczej stoją za tymi, którzy taką drogą rowerową nie jadą, chyba że po prawej stronie, w kierunku, w którym będziemy jechali, znajdzie się znak zakazu wjazdu rowerów. No, wtedy już mamy do wyboru albo jechać tą drogą rowerową, albo prowadzić rower. A co z rowerami elektrycznymi? Tak jak na przykład stojący za moimi plecami Dartmoor Sparrow. Pierwsza sprawa, silnik, który nas wspomaga, musi wyłączyć się w momencie przekroczenia prędkości 25 km na godzinę. Druga sprawa, silnik może nas wspomagać tylko w momencie, kiedy pedałujemy na rowerze. Nie jest dozwolona jazda na manetce tak zwanej, czyli bez pedałowania. Trzecia sprawa, rower musi umożliwiać pedałowanie bez włączonego wspomagania.
Czyli na przykład w momencie, kiedy rozładujemy akumulator, bądź uznamy, że po prostu chcemy bez takiego wspomagania jechać. Kolejna sprawa, silnik może mieć maksymalnie 250 watów. I co w momencie, kiedy mamy mocniejszy silnik w rowerze, albo jest on odblokowany, możemy pojechać na nim szybciej, albo możemy jechać bez pedałowania. Wtedy według przepisów musimy zarejestrować nasz rower jako motorower. No i umówmy się, że od większości producentów nie dostaniemy papierów, które nam taką rejestrację umożliwią. Rower musi mieć też możliwość zamontowania chociażby z tyłu tablicy rejestracyjnej, tak jak w motorowerze. Jest kilku producentów, kilku dystrybutorów w Polsce, którzy tego typu rowery oferują, jak najbardziej. Przy reszcie niestety tak naprawdę odbijemy się od urzędu i takiego roweru nie zarejestrujemy. Trzeba pamiętać tylko jeszcze o jednej rzeczy. W momencie, kiedy zarejestrujecie taki rower jak motorower, nie będzie można wjechać nim na drogę rowerową ani na chodnik. Jak wygląda kwestia pierwszeństwa rowerzystów? Tutaj tak naprawdę, jeżeli nie poruszamy się drogą dla rowerów, przepisy są bardzo zbliżone do tego, jakie obowiązują kierowców samochodów. Natomiast jeżeli jedziemy drogą rowerową, dotyczy nas kilka przywilejów. Tu jednak podkreślę, że należy mimo wszystko zachować szczególną ostrożność podczas przejeżdżania przez skrzyżowania, przez przejazdy rowerowe. Cmentarze są pełne tych, którzy mieli pierwszeństwo. I pierwsza sprawa najważniejsza, w momencie, kiedy kierowca samochodu skręca w drogę poprzeczną i przecina drogę dla rowerów, wtedy rowerzysta zbliżający się do przejazdu dla rowerów bądź znajdujący się na tym przejeździe ma pierwszeństwo. Taka sama sytuacja ma miejsce wtedy, kiedy samochód dojeżdża z drogi poprzecznej do głównej, będzie przecinał jeszcze drogę rowerową. Wtedy zazwyczaj już przed tą drogą rowerową znajduje się znak ustąp pierwszeństwa, który dotyczy zarówno tej drogi głównej, jak i drogi dla roweru. Natomiast sytuacja wygląda trochę inaczej w momencie, kiedy droga rowerowa przecina jakąś główną ulicę. Tutaj nawet polska policja przygotowująca swoje filmy instruktażowe mówi o tym, że rowerzysta powinien zachować szczególną ostrożność, nie mówiąc za bardzo, kto w takiej sytuacji ma pierwszeństwo i tego w przepisach też do końca nie ma. Można oczywiście tutaj powołać się na zasadę prawej ręki, czyli przepuszczamy tych, których mamy z prawej strony, ale to prowadzi do pewnej takiej kłopotliwej sytuacji, to znaczy mamy główną drogę, przejazd dla rowerów, z jednej strony nadjeżdża rowerzysta, no i powiedzmy mamy na tej głównej drodze dość duży ruch, więc rowerzysta musi przepuścić samochody jadące z prawej strony, więc stoi gdzieś na środku tego przejazdu, Przepuszcza auta, zasłania też przy okazji przejście dla pieszych niejednokrotnie i nagle w tym momencie z drugiej strony też nadjeżdża rowerzysta. No i robi się trochę taka właśnie patowa sytuacja. I tak naprawdę w takich sytuacjach proponowałbym po prostu się zatrzymać i poczekać, aż samochody albo przejadą, albo kierowcy zatrzymają się, aby przepuścić rowerzystów. I tak naprawdę od momentu, kiedy kierowcy mają obowiązek przepuszczać pieszych, którzy chcą przejść przez przejście dla pieszych, to raczej już widząc rowerzystów, kierowcy też już nie zaczynają się zastanawiać, kto tu będzie miał pierwszeństwo, w którym momencie, tylko po prostu przepuszczają rowerzystów. Jest to moim zdaniem dużo bezpieczniejsze rozwiązanie niż właśnie rozwiązywanie zagadek jeszcze dodatkowo na przejazdach z rowerzystami. Jak widzicie, rowerzystów nie dotyczy jakaś wcale wielka liczba dodatkowych przepisów. Tak naprawdę jeżdżąc po ulicach wystarczy zachować zdrowy rozsądek, włączyć zasadę ograniczonego zaufania, znać właśnie te kilka podstawowych przepisów, tak aby jeździć spokojnie i bezpiecznie. Dajcie znać jeszcze w komentarzach, jakich przepisów Wam brakuje, a jeżeli ten odcinek Wam się podobał, będę bardzo wdzięczny za danie łapki w górę, za zasubskrybowanie kanału, a tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, hej!